Muzeum Regionalne im. Adama Fastnachta w Brzozowie ma zaszczyt zaprosić Państwa na wystawę fotografii pod tytułem Opowieści pasyjne na podstawie Zagórskiej Drogi Krzyżowej w obiektywie Jacka Lipińskiego. Jacek Lipiński, urodzony w 1946 roku, jest artystą fotografikiem. Mieszka w Sanoku, lubi fotografować zmieniające się miasto, jego okolice oraz codzienne życie mieszkańców, a także wydarzenia społeczne i kulturalne. Swoje prace pokazuje na wystawach zbiorowych w Sanoku i innych miastach Podkarpacia, a także na portalach internetowych. Przez kilka lat jego dokonania można było podziwiać w Galerii Rynek. Jak sam o sobie mówi, fotografuję od dawna, ale swoją wielką przygodę z fotografią rozpocząłem dopiero po zakończeniu pracy zawodowej. Był to czas, gdy na świat przychodziły nasze dzieci, dorastały, a ja starałem się wszystko utrwalać na zdjęciach. Na wystawie mamy okazję zobaczyć zdjęcia opisujące Zagórską Drogę Krzyżową, którą artysta fotografuje od chwili jej powstania. Została ona otwarta w sierpniu 2012 roku. Jej stacje wyznaczają trasę wśród pól wiodących do ruin klasztoru. Jest to niezwykła galeria rzeźby, będąca jednocześnie szlakiem modlitwy i refleksji. Każda stacja jest inna, każda stanowi dla wędrującego tą trasą swoistą niespodziankę. Każdą stację wykonał inny artysta mieszkający w Zagórzu lub w okolicy, albo też związany z regionem. Inicjatorem stworzenia takiej drogi krzyżowej był ksiądz Józef Kasiak, proboszcz parafii Wniebowzięcia Najświętszej Marii Panny w Zagórzu. Fotografie prezentowane na wystawie mają na celu pokazać to, czego czasem nie dostrzega się idąc pospiesznie na klasztorne wzgórze.